Z jednej strony wiemy, że Bóg w swoim działaniu jest wolny, jest autonomiczny, udziela swoich łask komu chce, kiedy chce i jak chce. Z drugiej jednak strony wiemy, że niektóre łaski są związane z sakramentem, które są z ustanowienia Jezusa Chrystusa. Pokój, dobro, pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj poważna dyskusja na temat sakramentów i to od tego pierwszego fundamentalnego sakramentu, jakim jest sakrament chrztu, skończywszy na tym sakramencie, który przyjmujemy jako ostatni, a mianowicie sakrament namaszczenia chorych. Czy rzeczywiście nasze życie łaski, nasze życie duchowe jest tak bardzo uzależnione od sakramentów? Czy rzeczywiście, żeby otrzymać te szczególne łaski, trzeba przyjmować sakrament? Czy z drugiej strony te sakramenty tak bardzo wiążą nas na całe życie? Bo przecież wiemy, że takie sakramenty jak chrzest, jak bierzmowanie, jak sakrament kapłaństwa wyciskają na naszej duszy niezatarte znamię. To znaczy, kto już przyjął chrzest, będzie chrześcijaninem. To jakby to było nieodwracalne już, no bo stał się dzieckiem Bożym. A ktoś by chciał przestać być dzieckiem Bożym, chciałby przestać być chrześcijaninem, no ale to znamię teraz ma, prawda? No i co ma teraz zrobić? Dlaczego sakrament ma determinować jego życie i już do końca ma nosić na swoim sercu ten znak sakramentu chrztu? Takie dyskusje się pojawiają, one się pojawiały dekady temu, pojawiają się dzisiaj. Być może dzisiaj coraz głośniej się o tym mówi w Polsce. Natomiast chyba cała ta dyskusja jest związana z tym, że nie rozumie się, po pierwsze, czym jest sakrament, po drugie, nie rozumie się, po co sakramenty przyjmujemy i trzecie, nie rozumie się, jaki jest cel i sens naszego życia. Bo jeżeli się zrozumie, co jest celem, co jest sensem naszego życia, co jest naszym powołaniem, to zrozumiemy również, jak wielką pomocą w osiągnięciu tego celu są dla nas sakramenty. O tym w dzisiejszym Słowie na dobranoc, a pochylimy się nad tekstem kardynała Ratzingera. Serdecznie zapraszam.
Czy nie jest przesadą wyobrażać sobie, że wylanie na człowieka trochę wody ma mieć znaczenie rozstrzygające o całej jego egzystencji? Albo włożenie rąk przez biskupa, które nazywamy bierzmowaniem? Albo pomazanie olejem świętym dane przez Kościół choremu na ostatnią drogę? Nawet kapłani zaczynają tu i tam stawiać pytanie, czy włożenie rąk przez biskupa, które nazywa się święceniem kapłańskim, może rzeczywiście wiązać nieodwołalnie ich życie aż do ostatniej godziny? Czy nie przecenia się tu znaczenia rytu, któremu nie można w końcu podporządkować całej kształtującej się każdego dnia ludzkiej egzystencji, z jej wciąż otwartą przyszłością, z wszystkimi niewiadomymi i narzucającymi się różnymi sytuacjami? Idea niewymazalnego charakteru, jaki wyciskają na duszy sakramenty, wydaje się współczesnemu człowiekowi bardzo osobliwą, mistyczną filozofią. Uważa on ludzką egzystencję za proces stale otwarty, kształtowany przez decyzję człowieka, a nie za raz na zawsze przypieczętowany przez jakiś jednorazowy ryt. Podobne idee przeciwstawia się sakramentalnemu pojmowaniu małżeństwa. Także Eucharystia nie wyłącza się z kręgu tych pytań. Co na to należy powiedzieć? Czy to, że Kościół wciąż zachowuje swe sakramenty, nie jest niczym innym jak ustępstwem na rzecz przeszłości? Co właściwie czyni człowiek przyjmujący sakramenty Jezusa Chrystusa? Kto chodzi do Kościoła i przyjmuje sakramenty, czyni to, ponieważ wie, że nie on jako człowiek może decydować o tym, kiedy, gdzie i jak ma mu się Bóg okazać. Przeciwnie, wie, że jest tylko tym, który przyjmuje. Wie, że jest zdany na faktyczną, niepochodzącą od niego pełnomocną władzę, stanowiącą znak suwerennej wolności Boga, który sam jeden określa sposób swej obecności wśród ludzi. I chyba powtórzę to, co powiedziałem na wstępie, że tylko człowiek, który uświadamia sobie cel, sens swojego życia, swojego powołania, rozumie również sens i celowość przyjmowania sakramentów. To znaczy, <clears throat> jeżeli celem i sensem mojego życia jest wieczne zbawienie i jeżeli wiem, że do osiągnięcia tego zbawienia potrzebna jest mi łaska Boża, a sakramenty są właśnie widocznym znakiem niewidzialnej łaski Boga, to chcąc osiągnąć wyznaczony cel, no muszę przyjmować tę łaskę. I to nie ja, jako człowiek, jako stworzenie, decyduję, w jaki sposób Bóg ma tej łaski udzielać. Bo z konkretnymi sakramentami, tak jak powiedziałem, związana jest konkretna łaska. I teraz na przykład weźmy sakrament chrztu i pewien pogląd, który pojawia się wśród rodziców, a nie będziemy chrzcili naszych dzieci, jak dorosną, zadecydują same. To tak jakby ci rodzice w ogóle nie widzieli sensu życia ludzkiego. Że powołaniem człowieka nie jest bycie albo nie bycie chrześcijaninem, że tu nie chodzi o to, czy ktoś przejdzie pewien ryt, czy tego rytu nie przejdzie, czy będzie zapisany w księdze chrztu, czy nie będzie zapisany w księdze chrztu, czy będzie chodził do kościoła, czy nie będzie. Tu chodzi o zbawienie wieczne. A jeżeli wiem, że chrzest otwiera mi drogę do pozostałych sakramentów, jeżeli wiem, że chrzest włącza mnie do wspólnoty Kościoła, czyli do wspólnoty ludu, pośród którego jest obecny Bóg i który ten lud prowadzi do wiecznej szczęśliwości, do wiecznego nieba, to jak mogę nie chcieć wprowadzić mojego dziecka do tej wspólnoty, w której jest zbawienie? To jest po prostu totalne niezrozumienie tego, czym jest sakrament chrztu. Podobnie jest z małżeństwem. Jeżeli ktoś patrzy na sakrament małżeństwa tylko od tej strony legalizacji wspólnego życia wobec Kościoła, no bo już teraz mamy zalegalizowane, więc jesteśmy spokojni. Jeżeli ktoś tylko patrzy na sakrament małżeństwa od strony jego nierozerwalności, tak? No i to co teraz? No już związałem się na całe życie, no ja biedny, a co będzie za jakiś czas, prawda? Może będziemy chcieli się rozejść, to kompletnie nie rozumie, czym jest sakrament małżeństwa. Jeżeli dwóch kochających się ludzi chce być ze sobą, no to potrzebują pomocy. No właśnie dlatego, że przewidują, że będą trudności, właśnie dlatego, że życie nie jest usłane płatkami róż, właśnie dlatego, że pojawiają się różnego rodzaju kłopoty, potrzebujemy mocy z wysoka, która tę naszą miłość będzie potęgowała, która tę naszą miłość będzie wzmacniała, która pozwoli nam przetrwać te trudne chwile naszego życia, byśmy wytrwali razem do końca, byśmy pomagali sobie w osiągnięciu zbawienia. Prawda? To samo sakrament kapłaństwa, to samo sakrament bierzmowania. Jeżeli uświadamiamy sobie, I jeszcze raz to powiem, jeżeli uświadamiamy sobie cel i sens naszego życia i uświadamiamy sobie, że Bóg w sakramentach daje nam potrzebne łaski, bo jeszcze raz powiedzmy, co to jest sakrament? To jest widzialny znak niewidzialnej łaski Boga. My byśmy chcieli, żeby Bóg nam łaski udzielał. My byśmy chcieli, żeby Bóg nam nieustannie pomagał. My byśmy chcieli, żeby Bóg nas wzmacniał, wspierał i zrobił wszystko, żebyśmy byli szczęśliwi. A Pan Bóg mówi, dobrze, ja będę wspierał twoje małżeństwo, ja będę wspierał cię w chorobie. Chcesz służyć Kościołowi jako kapłan, ja cię będę wspierał w tej posłudze, ale właśnie w tym znaku sakramentalnym. I to nie ty, człowiecze, decydujesz, w jaki sposób ja, Bóg, mam udzielać swoich łask, tylko to ja ustanowiłem pewne sakramenty, pewne znaki, w których w sposób uroczysty, tak można byłoby to powiedzieć, udzielam Tobie swojej łaski. To inicjatywa jest po stronie Boga. To Bóg wychodzi do nas ze swoją łaską. To Bóg wychodzi do nas ze swoją pomocą. To nie jest tak, że ja sobie pstryknę i Pan Bóg przychodzi i w czym mogę pomóc, prawda? To nie jest lampa Aladyna, że potrę i nagle Pan Bóg się pojawia i mówi, Panie Boże, wiesz, no teraz to byś mi mógł pomóc. Są sakramenty, jest pewien porządek, jest pewien ład, który Pan Bóg wprowadził. To nie ode mnie zależy. Przeczytajmy jeszcze raz ten fragment, który tutaj zacytowałem, który pochodzi od kardynała Ratzingera. Kto chodzi do kościoła i przyjmuje sakramenty, czyni to, ponieważ wie, że nie on jako człowiek może decydować o tym, kiedy i gdzie i jak ma mu się Bóg okazywać. Przeciwnie, wie, że jest tylko tym, który przyjmuje. Wie, że jest zdany na faktyczną, niepochodzącą od niego pełnomocną władzę, stanowiącą znak suwerennej wolności Boga, który sam jeden określa sposób swej obecności wśród ludzi. I właśnie Bóg określił ten sposób udzielania tych szczególnych łask właśnie w tym znaku sakramentalnym. I to jest piękne, słuchajcie. I to jest piękne, bo my ludzie potrzebujemy znaków. My ludzie potrzebujemy widzieć. My ludzie potrzebujemy czegoś zewnętrznego, co będziemy celebrować. Sakramenty są ustanowione dla nas. My potrzebujemy sakramentów. My potrzebujemy łaski, która jest sakramentem związana.
Kto sobie to uświadomi, że potrzebujemy sakramentu, ten nie ma problemu, ten nie zadaje sobie pytań, czy przystępować do sakramentów, czy nie, czy są one ważne, czy nie, czy to niezatarte znamię w jakiś sposób mnie ogranicza, czy mnie nie ogranicza. Wrócę jeszcze raz do sakramentu chrztu, tak? I do tego, że no dziecko jak dorośnie, samo wybierze, czy chce być chrześcijaninem, czy nie. Zobaczcie, że nie ma innej możliwości. Albo niebo, albo piekło, albo zbawienie wieczne, albo potępienie wieczne. Zbawienie wieczne związane jest z wyborem Boga. I teraz tak, ja od maleńkości, chrzcząc dziecko, pomagam dziecku wybrać Boga. Formuję go na tej drodze ku zbawieniu. Jeszcze raz przypomnę, to jest obowiązek wynikający z sakramentu małżeństwa. Czy chcecie przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy? Czyli czy chcecie zrobić wszystko, żeby wasze potomstwo osiągnęło zbawienie? Jeżeli ja mówię dziecku, samo zadecydujesz, czy chcesz być zbawione, czy nie, to to jest największa krzywda, jaką dziecku można wyrządzić. To jest a z drugiej strony to jest totalne niezrozumienie tego, czym jest wiara. To jest totalne niezrozumienie tego, czym jest zbawienie. To naprawdę to jest żal tych ludzi, którzy w ten sposób myślą. No żal. Dlatego trzeba uświadamiać, trzeba wyjaśniać, trzeba formować, trzeba przypominać, trzeba rozjaśniać rozum, myśl, żeby naprawdę nasza wiara była wiarą świadomą. Co to są sakramenty, po co je przyjmujemy, co się dokonuje podczas sakramentu, że to nie jest tylko ryt, liturgia, ceremonia, obrzęd, który mnie ogranicza. Nie, właśnie on mi daje siłę, on mi daje moc, on mi daje wolność, bo daje mi łaskę Bożą, bo Bóg przez sakramenty działa w moim życiu. Dobrze, mógłbym długo na temat sakramentów mówić. Kończę na dzisiaj. <laughs> Oczywiście nie kończymy naszego spotkania. Od razu po słowie na dobranoc zapraszam na modlitwę na zakończenie dnia, na kompletę. Tam też w sposób szczególny poprzez modlitwę otrzymamy Bożą łaskę. Nie łaskę związaną z sakramentem, ale łaskę związaną z modlitwą i to modlitwą we wspólnocie. Do tej wspólnoty modlitewnej serdecznie zapraszam. Z Panem Bogiem, pokój i dobro.